Nazywam się Elżbieta. Mam 50 lat, ale w dniu, o którym chcę wam opowiedzieć, czułam się, jakbym miała 5, może 6. Byłam małą dziewczynką, której ukochana zabawka nagle pękła w dłoniach, zostawiając po sobie tylko strzępy plastiku i ostry, nieznośny ból. Ten dzień to był mój ślub, a moją zabawką było moje marzenie o idealnym życiu. Poznałam Marka, gdy miałam 45. Oboje byliśmy po trudnych rozwodach, z bagażem doświadczeń, które uczyniły nas ostrożnymi, ale i wyjątkowo wdzięcznymi za to, co dostaliśmy. Ja zyskałam dojrzałą miłość, a on kogoś, kto potrafił docenić jego cichą, nieco melancholijną naturę. Marek był inżynierem, poukładanym, spokojnym człowiekiem. Nie był typem, który rzuca się w oczy, ale jego dobroć i stabilność działały na mnie jak balsam. Wprowadził do mojego życia spokój, którego wcześniej mi brakowało, zwłaszcza po burzliwym, pełnym dramatów małżeństwie z moim pierwszym mężem, który był artystą z duszą No Mady i sercem Don Juana. Przy Marku mogłam odetchnąć. Nasz ślub, zaplanowany po 5 latach związku, miał być symbolem naszego nowego początku. Kameralne przyjęcie, tylko najbliższa rodzina i garstka przyjaciół. Wesele odbywało się w pięknej, odrestaurowanej willi pod Krakowem. Pogoda była idealna, polska złota jesień w pełnej krasie, słońce sączyło się przez witraże. Moja suknia, prosta, ale elegancka, odzwierciedlała mój stan ducha, dojrzałą radość. Patrzyłam na Marka, stojącego przy ołtarzu. Był przystojny w tym swoim ciemnym garniturze, lekko spięty, ale jego oczy szukały moich, pełne tego cichego, znajomego uczucia, które tak kochałam. Powiedzieliśmy sobie tak z tą samą, spokojną pewnością, z jaką planowaliśmy naszą wspólną emeryturę. Byliśmy dorośli. Wiedzieliśmy, co robimy. Najgorsze miało dopiero nadejść. Na weselu, jak to bywa w małych kręgach, pojawili się wszyscy, których Marek i ja darzyliśmy szacunkiem. Wśród nich była Aneta. Aneta była pierwszą żoną Marka. Rozwiedli się kilkanaście lat temu, z tego, co wiedziałam, w zgodzie i bez większych animozji. Mieli dorosłego syna, co naturalnie wymuszało na nich utrzymanie kontaktu. Jej obecność na ślubie była dla mnie, choć nie do końca naturalna, to jednak zrozumiała. W końcu, to matka jego dziecka, a ja nie chciałam być tą, która stawia Marka w niezręcznej sytuacji. Przywitałam się z nią uprzejmie, wymieniłyśmy kilka zdań o dekoracjach i jedzeniu. Była elegancka, ubrana w stonowaną, ale modną sukienkę. W jej oczach nie było cienia złośliwości, a przynajmniej tak wtedy myślałam.
Wyglądała na pogodzoną z losem byłą żonę. Przełomowy moment nadszedł po tradycyjnych oczepinach. Goście powoli rozluźnili się, parkiet zaczął tętnić życiem, a my z Markiem tańczyliśmy. Otoczony przez rodzinę, czułam się bezpiecznie. Aż tu nagle Marek, w środku piosenki, która była naszym pierwszym wspólnym hitem, Stara Polska Ballada, puścił moją dłoń. Odwrócił się i ruszył w stronę stołu, przy którym siedziała Aneta. Z początku pomyślałam, że może idzie po coś do picia albo chce z nią zamienić kilka słów w sprawie syna. Nie minęło jednak 20 sekund, a mój świat runął. Stali naprzeciwko siebie. Goście powoli przestawali tańczyć, choć muzyka grała dalej. Zobaczyłam, jak Marek delikatnie łapie Anetę za dłoń, po czym przyciąga ją do siebie, obejmując. Spojrzała na niego, a w jej oczach, które chwilę temu wydawały mi się tak obojętne, błysnęło coś na kształt triumfu. Ale to, co nastąpiło, było jak uderzenie obuchem w głowę. Marek pochylił się i pocałował ją. Długo, namiętnie, jak to robią kochankowie, którzy nie widzieli się od lat, a nagle wpadają sobie w ramiona w chwili wielkiego, dramatycznego pojednania. Ten pocałunek trwał nieprzyzwoicie długo, a goście wokół nas zamarli. W tej ciszy, która zapanowała, słyszałam tylko dudnienie własnego serca. Czułam na sobie wzrok wszystkich obecnych, ich zakłopotanie, ich szok. Czułam, jak czerwienieje na twarzy, jak całe moje ciało ogarnia lodowata, paraliżująca furia. Gdy Marek wreszcie się od niej oderwał, odsunął się o krok. Aneta spuściła wzrok, lekko drżąc. Marek za to, z tą samą, spokojną twarzą, z jaką składał mi przysięgę, ruszył w moim kierunku. Z każdym krokiem, który stawiał, w mojej głowie narastał jeden, wielki krzyk. Elżbieta, powiedział, gdy stanął naprzeciwko mnie. Musiałem to zrobić, żeby się pożegnać. Moja pierwsza myśl, oszalałeś? Pożegnać się? Pocałunkiem na własnym weselu, na oczach mojej matki i twojego syna? Patrzyłam na niego, a w mojej głowie wszystko wirowało. Czułam, że zaraz albo się rozpłaczę, albo uderzę go tak mocno, że spadnie z krzesła. Taki dramatyzm nie był w moim stylu. Zawsze byłam opanowana. Ale w tej chwili całe moje opanowanie pękło. Goście zaczęli szeptać. Czułam na sobie spojrzenie jego syna, który wyglądał na równie zmieszanego, co ja. Sytuacja była absurdalna, nie do zniesienia. Nie mogłam tam stać. Musiałam odejść. Bez słowa odwróciłam się i ruszyłam w stronę wyjścia. Zanim jednak dotarłam do drzwi, poczułam, jak Marek łapie mnie za ramię.
Nie uciekaj, Elżbieta. Porozmawiajmy. Nie, wyszeptałam. Nie ma o czym rozmawiać. To jest mój ślub. Nasz ślub. A ty mnie upokorzyłeś. Odepchnęłam jego rękę i wyszłam, zostawiając za sobą muzykę, światła i to obrzydliwe poczucie zdrady. Nie pojechałam daleko. Usiadłam w samochodzie i zaczęłam płakać. Płakałam nie dlatego, że straciłam męża, bo w tamtej chwili czułam, że go straciłam, ale dlatego, że straciłam wiarę w to, co wydawało mi się pewne. Stabilność, którą mi obiecał, okazała się iluzją. Spokój, którego pragnęłam, został zastąpiony publicznym skandalem. Po kilkunastu minutach, gdy trochę ochłonęłam, wróciłam. Nie mogłam tak po prostu uciec. Czułam, że to ja poniosę konsekwencje tej ucieczki, a on zostanie z wyjaśnieniami, które go usprawiedliwią. Musiałam tam wrócić, by spojrzeć mu w oczy i by zobaczyć, co teraz się stanie. Weszłam do sali. Muzyka grała, ale atmosfera była inna. Ciężka, pełna napięcia. Marek stał na środku, a wokół niego zebrali się goście. Wyglądał na zdenerwowanego, ale jego głos był cichy. Gdy mnie zobaczył, jego twarz pojaśniała. Elżbieta, powiedział, podchodząc. Wróciłaś. Spojrzałam na niego. Byłam wciąż w sukni ślubnej. Patrzyłam na niego, wiedząc, że to, co zaraz powiem, zadecyduje o naszej przyszłości. Czułam na sobie wzrok wszystkich obecnych, jakby czekali na finał tego żenującego spektaklu. A w moim sercu rodziło się pytanie, co tak naprawdę znaczyło to pożegnanie? Czego się bał, że musiał to zrobić w tak dramatyczny sposób? Dlaczego akurat teraz? Jeśli dotrwałeś do tego momentu, to znaczy, że moja historia cię wciągnęła. Daj znać w komentarzu, skąd słuchasz. Czy to Polska, czy może daleka zagranica? Twoja perspektywa jest dla mnie ważna, a ja chętnie poznam was, moich słuchaczy. Zostawcie też łapkę w górę, jeśli uważacie, że to, co się wydarzyło, było oznaką czegoś gorszego. I zasubskrybujcie kanał, bo to dopiero początek tej historii. Wróciłam do sali, a na moich ustach malował się lodowaty spokój. Patrzyłam na Marka, stojącego pośrodku wesela, które stało się polem bitwy. Wszyscy milczeli. Elżbieta, musimy porozmawiać, powtórzył Marek. O czym, Marku? O tym, że musiałeś pożegnać się z byłą żoną na naszym ślubie?
Czy o tym, że jesteś tchórzem, który nie potrafił tego zrobić wcześniej? Mój głos był cichy, ale ostry jak brzytwa. Nie o to chodzi, odpowiedział, rozglądając się nerwowo po gościach, którzy udawali, że zajęci są jedzeniem. W takim razie wyjaśnij. Ale nie mnie. Wyjaśnij to tym wszystkim ludziom, którzy przyszli świętować naszą miłość, a zamiast tego dostali żałosne przedstawienie. Marek westchnął. Wziął mnie za rękę, ale odsunęłam się. To był pierwszy raz, kiedy publicznie go odtrąciłam, a on wyglądał na zranionego. Lecz ja nie miałam litości. Upokorzenie, które czułam, było silniejsze niż wszelkie uczucia. Dobrze. Posłuchajcie, powiedział Marek, podnosząc głos. Wiem, że to, co zrobiłem, było nieodpowiednie. Zostaliśmy z Anetą z powodów proceduralnych. Nasz rozwód był czystą formalnością, a jednak to ona jest matką mojego syna. Długo się zastanawiałem, czy w ogóle powinna przyjść. Nie chciałem, by poczuła się wykluczona, ale jednocześnie byłem jej winien coś, czego nie załatwiłem przez te wszystkie lata. Wtedy Aneta, która stała z boku, podeszła bliżej. Marek, przestań. Nie musisz. Muszę, Aneta, przerwał jej. Nie rozumiesz, Elżbieta. To nie był namiętny pocałunek. To było zamknięcie rozdziału. Aneta i ja przeżyliśmy ze sobą 20 lat. Mieliśmy wspólne plany, wspólne marzenia. Rozstaliśmy się z szacunku do siebie, ale nigdy nie zrobiliśmy tego symbolicznego kroku. Nie pożegnaliśmy się w taki sposób, który pozwoliłby nam obojgu pójść dalej. Ten pocałunek to było ostateczne pożegnanie. Ostateczne zdanie. Jesteśmy wolni, idźmy w swoje strony. Poczułam narastającą wściekłość. Wolni? Marku, ja od 5 lat jestem wolna i ty o tym wiesz. Ty to zrobiłeś, by ją uwolnić? A ja? Mnie wziąłeś na świadka tego rytuału uwolnienia? To jest nasz ślub, Marku. Ten pocałunek powinien być tylko dla mnie. Twoje wytłumaczenie jest żałosne. Brzmi jak coś z taniego melodramatu. W tłumie rozległy się ciche pomruki. Kilku gości, w tym mój brat, patrzyło na Marka z dezaprobatą. Jego syn, Jacek, podszedł do niego. Tato, to jest nie fair. Nie powinieneś był tego robić na jej oczach. Ciocia Elżbieta na to nie zasłużyła. Słowa Jacka, choć proste, uderzyły Marka mocniej niż moje. Spuścił głowę. Masz rację, synu. Nie pomyślałem.
Jestem skończonym idiotą. Patrzyłam na Marka, a moja złość powoli ustępowała miejsca pustce. Czułam się oszukana. Nie przez jego związek z Anetą, bo ten się skończył, ale przez jego skrytość i brak szacunku. Dlaczego poczuł potrzebę tak dramatycznego, publicznego gestu, zamiast po prostu porozmawiać ze mną o swoich lękach i potrzebie domknięcia spraw? Elżbieta, powiedział Marek. Proszę cię, wybacz mi. Powinienem był ci powiedzieć. Powinienem był ci opowiedzieć, że czuję potrzebę ostatecznego pożegnania z Anetą, zanim będę mógł w pełni oddać się naszemu małżeństwu. Ale bałem się. Bałem się, że to źle zrozumiesz. Że pomyślisz, że chcę do niej wrócić. Ale to nieprawda. Aneta, widząc, że sytuacja jest nie do uratowania, wtrąciła się. Elżbieta, to moja wina. Przepraszam. Byłam głupia, że się na to zgodziłam. Marek zadzwonił do mnie wczoraj, mówiąc, że chce się upewnić, że jesteśmy wolni od siebie, że nie ma żadnych niedomówień, bo chce rozpocząć wasze życie z czystym kontem. Poprosił o spotkanie, ale ja, w swoim egoizmie, powiedziałam mu, że jeśli naprawdę chce to zrobić, powinien to zrobić teraz, symbolicznie, w dniu, w którym zaczyna nowe życie. Chciałam mu pokazać, że jestem silna, że ten pocałunek nic dla mnie nie znaczy. Ale widzę, że to był błąd. Jej słowa nieco mnie uspokoiły. Wina była po obu stronach. Marek był naiwny i skryty, a Aneta złośliwa i mściwa. Zrobiła to, by upewnić się, że jej pożegnanie z Markiem będzie czymś, czego nigdy nie zapomnę. Była to zemsta kobiety, która musiała patrzeć, jak jej były mąż układa sobie życie z inną. Chcesz czystego konta, Marku? Zapytałam. Chcesz zamknąć rozdział z Anetą? Tak. Chcę. W porządku. Zrobione. Rozdział zamknięty. Ale teraz otworzyłeś nowy, zupełnie niepotrzebny, rozdział między nami. Teraz musisz mi udowodnić, że warto było to robić. Nie chcę twoich przeprosin. Chcę twojej szczerości. Tej, której mi teraz zabrakło. Odwróciłam się i usiadłam przy stole. Goście powoli, niezręcznie wrócili do zabawy. Atmosfera jednak już nigdy nie była taka sama. Wesele skończyło się szybko, a ja pojechałam do domu sama, by przemyśleć, co dalej. Moja matka została ze mną, wspierając mnie, ale nie krytykując Marka. Następnego dnia Marek zadzwonił do mnie i zapytał, czy może przyjechać. Zgodziłam się.
Wiedziałam, że to nie jest koniec, ale początek nowej drogi. Miałam 50 lat. Nie mogłam zrezygnować z miłości, którą dopiero co odnalazłam, z powodu jednego, idiotycznego, ale jakże znaczącego pocałunku. Musiałam zrozumieć jego motywację i zobaczyć, czy nasze małżeństwo, które ledwo zdążyło się narodzić, ma jeszcze szansę. Marek przyjechał. Usiadł naprzeciwko mnie w naszej kuchni, tej samej, w której planowaliśmy naszą przyszłość. Wyglądał na zmęczonego, starszego niż na swoje lata. Elżbieta, przepraszam. Przepraszam za to, co zrobiłem. Nie chcę przeprosin, powiedziałam. Powiedz mi prawdę. Całą. Dlaczego Aneta? Dlaczego na naszym ślubie? I dlaczego to jest dla ciebie takie ważne? Marek opowiedział mi o ich rozstaniu. O tym, że Aneta zawsze była dla niego ważna, nie tylko jako matka syna, ale jako kobieta, która jako pierwsza widziała w nim męża. Ich rozwód, choć zgodny na papierze, w sercu Marka zostawił pustkę. Czuł się, jakby uciekał z tego małżeństwa, a nie je kończył. Aneta zawsze mi to wypominała, powiedział Marek. Że nie byłem wystarczająco mężczyzną, by pożegnać się z nią twarzą w twarz, z szacunkiem dla tego, co nas łączyło. Wypominała mi to, gdy rozmawialiśmy o sprawach Jacka, naszego syna. I wiesz, miała rację. Zawsze brakowało mi odwagi, by symbolicznie zamknąć ten rozdział. Przed ślubem, kiedy miałem za chwilę złożyć przysięgę na wieczność, poczułem, że nie mogę tego zrobić, mając w sercu ten cień, to poczucie winy wobec niej. Chciałem być w pełni twój, Elżbieta. Bez cienia dawnych zobowiązań. Aneta, wiedząc o moich rozterkach, przekonała mnie, że muszę to zrobić w dramatyczny sposób, by poczuć ulgę. To była jej rada, a ja, niestety, uległem. I ten pocałunek miał być ulgą? Zapytałam, a łzy napłynęły mi do oczu. A dla mnie to było piekło. Dla mnie to był publiczny policzek. Wiem, szepnął. Byłem głupi. Nie pomyślałem o tobie. Pomyślałem tylko o sobie i o tym, by raz na zawsze wymazać to, co było. Żeby móc bez cienia wyruszyć w naszą nową podróż. Słuchałam go. Rozumiałam jego motywację, jego potrzebę domknięcia spraw. To, że był introwertyczny i nie radził sobie z dramatycznymi sytuacjami. Ale to nie usprawiedliwiało tego, co zrobił. Postawił siebie ponad nasze szczęście. Marku, ten pocałunek nic nie zamknął. On otworzył rany. Rany, których nie będzie łatwo zagoić, powiedziałam.
Możemy być razem, ale pod jednym warunkiem. Nigdy więcej nie ukryjesz przede mną niczego, co dotyczy twojej przeszłości. Jeśli coś cię dręczy, powiedz mi to. Jesteśmy dorośli. Potrafię to znieść. Ale nie potrafię znieść, gdy wystawiasz mnie na pośmiewisko. Marek obiecał. Przysiągł, że to był jednorazowy, idiotyczny błąd. Tydzień po weselu wzięliśmy cichy, skromny urlop, by pobyć tylko we dwoje. Wróciło między nami to uczucie spokoju i stabilności, którego tak pragnęłam. Porozmawialiśmy szczerze. O wszystkich jego obawach, o moich lękach. Zrozumiałam, że ten pocałunek nie był wyrazem miłości do Anety, ale manifestacją jego lęku przed nowym, całkowicie oddanym związkiem, który wymagał odcięcia się od przeszłości. Zrobił to w najgorszy możliwy sposób, ale jego intencje, choć źle zrealizowane, były czyste. Dziś, po 5 latach małżeństwa, jesteśmy szczęśliwi. To wydarzenie z wesela stało się naszym mrocznym żartem. Czasem, gdy Marek jest zbyt cichy, pytam go: kochanie, czy znowu potrzebujesz się z kimś pożegnać? Oboje się wtedy uśmiechamy. Zrozumiałam, że miłość dojrzała jest pełna kompromisów i przebaczenia, ale wymaga też szczerości. Aneta odeszła z naszego życia. Po tamtym weselu syn Marka, Jacek, powiedział jej, że nie powinien był jej prosić o tak dramatyczny gest i że to on jest z tego powodu najbardziej zraniony. Aneta zrozumiała, że przesadziła i usunęła się w cień. Teraz kontaktuje się z Markiem tylko w sprawie syna, a jej rola tej, która odeszła, zakończyła się na zawsze. Zostawiam was z tą refleksją. Nieważne, jak stabilnie wygląda życie z zewnątrz. Zawsze znajdzie się jakiś mały, niespodziewany dramat, który zweryfikuje, czy wasza miłość jest wystarczająco silna. W moim przypadku ten jeden, niefortunny pocałunek stał się ostatecznym testem, który paradoksalnie umocnił nasz związek. Jeśli udało mi się was poruszyć, albo jeśli znacie kogoś, kto przeżył podobną, absurdalną sytuację w dniu ślubu, koniecznie zostawcie komentarz. Chętnie przeczytam wasze historie. Pamiętajcie też, by zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, i dać łapkę w górę. Wasze wsparcie jest dla mnie bezcenne. Dziękuję, że byliście ze mną. Do usłyszenia.